Raz, raz.
A wy robicie hałas!
Raz, dwa, raz. Łapki.
Ponton Trójmiejska! Panowie, nie przeciągamy. Kamień, papier, nożyce. 3, 2, 1. Zaczyna Felix, a z racji, że to jest finał, zachowujcie się.
Yo!
Rączki, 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 rączki.
Łapy, łapy, łapy! Ej, tak chujowo nawija ten ziom, ten sam obrazek wyjebał się gorzej niż Persio. To jest prosta akcja równa, jakbym się wyjebał, to twój freestyle, o kurwa. Yo! I wbijam dalej, wpadam na te bity, to są te wokale, ale ponton na przedbiegu. Dlaczego ty jeszcze nie wjebałeś tego całego śniegu? Yo! Wbijam z podkładem, mógłbym być z Łenem sąsiadem, jego niunia jak jedno miasto od dawna, bo w każdym polskim klubie jest sławna. Yo! I wbijam dalej, wchodzę na te bity, to są te wokale. Jestem jak Zbigniew Stonoga z pedałem, więc Bueno, wypierdalaj za bramę. Yo! Lecę lepiej, na scenie jestem jak Hannibal Lecter. I to jest proste, to jest kurwa no skill. Twoją patę wchodził cały Mariusz Pudzianowski.
Ej. Yo, yo.
Ho, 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 ho.
Wiesz, faktycznie jest jak Stonoga, zobacz. Przestań tych biednych ludzi prześladować. Ja we wkurwie zamówiłem puchar, właśnie przyjechał kurier. I to jest tak, Felix Kocie, wszystko spoko, ale mogłeś się przebrać po robocie. I to jest tak, stary, sprawdzaj ten kobel. Ja napierdalam z Uzi w ciebie jak Sobel. Ej, i teraz sprawdzaj głową, ja go gaszę jak on świecę hanukową. Ja go rucham, takich MC Brown ze świecą szukał, ej. I teraz sprawdź drugą zwala, on się tylko świecą zadowala. I to jest, stary, to ich rucza, żeby on wygrał, oni muszą mieć włos w uszach. Ej, i teraz sprawdź tarze, ja tu napierdalam jak na gitarze. Ej, i to jest kurwa prawda, na gitarze to pan Michał, to Frank Sinatra.
Przejście! Ponton Trójmiejska! Liga Freestyle! Ponton Trójmiejska!
Przyjechał kurier z pucharem ćwoku i mi twoja stara otworzyła w szlafroku. Yo, jadę z rapsem, szybko dostarczyłem jej tą paczkę. To jest proste, ty pecie, dzisiaj finał do ciebie nie dojedzie. To proste, jestem szczery, DPD na scenie ma najlepsze delivery. Yo! I wbijam dalej, wpadam, kładę te wokale, nienawidzę innej firmy. Jadę pizdo, ty jesteś większą kurwą niż InPost.
Ej!
Przejście!
Raz, spokojnie. Spokojnie, kurwa, wjeżdżą z wizą. Jak Bóg rozdawał talent, to tam miał wbić w skrzynce awizo. To jest tak, cały czas tu nie gram, miał w skrzynce awizo I go kurwa nie odebrał i to jest tak, stary, teraz sprawdź mnie, ja zapisałem zeszyt rymów, ty co, sztaplarkę? I to jest tak, sprawdź to kocie, gość spać po robocie, ja tu napierdalam wersy złocie i to jest tak, sprawdź kutasie, jesteś po robocie, czy grałeś dzisiaj mecz w P-klasie? Niezłe dary, chyba tam grałeś mordo i przejebałeś. I teraz sprawdź, rozumie, wygrał dzisiaj z nim, nie wiem, kultywator pszczółki. I to jest tak, teraz sprawdzaj ziomka, sprawdzam ochraniacze i wygląd korka.
Dawaj, Felix!
Yo, yo, yo! Jakie mam talent? Jadę na bitach, od ciebie tam bardziej by się odnalazł, kurwa, pan Michał! Yo! I tutaj wbijam klasa! Jaka kurwa B-klasa? Jesteś obrońcą dziewictwa jak łapie za mic! Jego dupy strzeże Virgil van Dijk! Yo! Zgadza się skala, na tej scenie jestem królem jak Mohamed Salah! Yo! I wbijam tu z tematem, wpadam na te bity, jadę z bratem. Jestem jak Real Madryt, jadę z podkładem, bo w wydziale remontowym zrobiłem remontadę.
Ej, mam talent, kto się tu liczy? Prędzej pan Michał dostanie złoty przycisk! Gadka dobra, zdechniesz na ulicy, kurwo, jak Gienek Kloska! Jo, dokładnie jak Gienek Kloska, ja zajebiście tu nawijam jak Ada Szostak, ziom. Ej, i teraz sprawdzaj dalej, mam pierwsze miejsce wpieprzony, mam talent. I to jest tak, ja cię obdarzę tak nawija, że Chylińskiej się rozmazują tatuaże.
5!
Chylińska to jest błąd, patrzy na niego i mówi wypierdalaj stąd. I to jest tak, sprawdzaj ziomal, wygra hip-hop czy Chylińska, ona.
Zmiana bitu wygraki po 4 wersy, aby pobudzimy się!
Ej, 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 ej. Jakie mam talent? Jesteś kumaty, ty wygrasz prędzej, Krukowski jest karłowaty, to proste. Ej, i wbijam rapie, robiłem twoją starą, mówię Wojewódzkiego na kanapie.
Sprawdź to ciebie, nie moją starą, to mój stary robił ciebie. Ej, i teraz sprawdzaj goście, co ty kurwa gościu, nie poznałeś po wąsie?
Twój stary mnie robił, jesteś ziomkiem, bo się dziwka zada jest wopkiem. Yo, lecę styl, pierdolę ciebie i wszystkie takie psy.
Stary go uczył roweru i sprawdzaj sznurek, ale kij wkładał nie w tą dziurę. I to jest tak, sprawdzaj, sprawdzaj cwyku, idę do finału, nie zabiorę cię na bagażniku.
Ej. Yo, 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 twoja panda jak Ukraina, skurwysynu, bo w dupie mieści wiele moich kijów. I to jest proste, jadę wtyki, ale ma dupę, wchodzą tam wszystkie patyki.
Jadę na rowerze i mam klasę, bo najebałem się dopingu z karasiem. I to jest tak, i teraz sprawdź to zwała, jadę na dopingu, no bo kręcę pedała.
Yo, yo, yo. Jedziesz na rowerze, proste słowa, myślałeś, że dla Raidera jest ścieżka rowerowa. Yo! Wbijam z wały jak rower, wkurwiają mnie takie pedały.
Ej, powiem tak, to jest ziomuś, oni się krzywią, jakbym im naszczał do bidonu. I to jest prawo, a oni skręcając pokażą rękę w prawo.
Jak wam podobała się walka finałowa? Jeszcze raz, jak wam się to kurwa podobało? Czy waszym zdaniem tą walkę powinien wygrać Felix? Czy może jednak WUENO? Jeszcze raz, Felix! Czy WUENO? Ostatni raz zapytam, Felix! Czy WUENO? A przed werdyktem chciałbym tylko wspomnieć, że fundatorem nagród pieniężnych jest firma Investstone, płytki ceramiczne oraz kamienne Krzysztof Safin. Odliczamy! 10, 9, 8, A walkę wygrywa WUENO! I jest triumfatorem, tak jak w zeszłym roku, pierwszej ustawki! Hałas!